Przed swoją wspólnotą pastor Jamie Coots podniósł grzechotnika w demonstracji wiary. Wąż ugryzł go, jego jadowite kły przebiły rękę pastora, ale ten odmówił wszelkiej pomocy. Żadnych lekarzy. Żadnego antidotum. Godzinę później pastor nie żył. Oto tragiczna historia człowieka, którego wiara w Boga przeciwstawiła się jadzie grzechotnika. Świątynia żyła krzykami, śpiewami i dźwiękiem klaszczących rąk w rytm. Pod migotliwym blaskiem świetlówek pastor Jamie Coots stał przy ambonie, trzymając grzechotnika, jakby był świętą relikwią. Przez lata głosił kazania z wężami na rękach, cytując werset z Ewangelii według Marka. Wezmą węże w ręce, a jeśli wypiją coś śmiertelnie trującego, nie zaszkodzi im to. Tłum pochylał się do przodu, zapierając dech w piersiach. Dla nich nie była to sztuka, lecz dowód Bożej ochrony. Wtedy się stało. Wąż błyskawicznie zaatakował. Dwa jadowite kły głęboko wbiły się w rękę Jamiego. Przez zgromadzenie przeszedł ostry krzyk, ale pastor nie drgnął. Krew trysnęła z ugryzienia. Podniósł węża wyżej i powiedział mocnym, niemal wyzywającym głosem: nie będę się bał. Jad już był w nim. Płynął jego żyłami. Wiedział to. Wszyscy to wiedzieli. Ale w tym kościele trwała. Dla obcokrajowców wydawało się to nie do pomyślenia. Dlaczego mężczyzna, którego ugryzła jadowita grzechotnik, nie miałby natychmiast pędzić do szpitala? Dlaczego miałby woleć modlitwę od antidotum? Ale dla Jamiego Cootsa nie była to tylko decyzja, to była cała jego wiara. Jamie był trzecim pokoleniem zaklinacza węży. Jego ojciec i dziadek głosili tę samą naukę, że prawdziwi wierzący mogą trzymać jadowite węże i przeżyć ich ugryzienie jako dowód boskiej ochrony Boga. Przyjęcie leczenia medycznego oznaczało zaprzeczenie tej obietnicy. Był już ugryziony. Nie raz. Za każdym razem przeżywał. Za każdym razem widział w tym potwierdzenie, że jego wiara jest silniejsza niż jad. W jego świecie blizny były świadectwami, a nie ostrzeżeniami. Więc gdy tej nocy zęby grzechotnika wbiły się w jego ciało, zrobił to, co zawsze. Odrzucił wszelką pomoc. Ścisnął spuchniętą dłoń, spojrzał na swoją wspólnotę i jasno dał do zrozumienia. Żadnych lekarzy, żadnych szpitali, żadnego antidotum. Wyszedł z kościoła, jakby nic się nie stało. Jednak pod jego skórą jad szybko się rozprzestrzeniał, blokując krew, organy, oddech i po raz pierwszy sama wiara nie wystarczyła. Jamie opuścił kościół w milczeniu, z jadem już płynącym w jego żyłach. Jego ręka Groteskowo spuchnięta, pulsowała, a ślady ugryzień czerniały, jakby ogień sam tlił się pod jego skórą. Jednak nie okazywał paniki. Dla swojej wspólnoty ten spokój był dowodem. Wierzył, że Bóg znów go uratuje. Nocne powietrze na zewnątrz było zimne, a jego kroki stawały się niepewne, gdy szedł krótką drogą do domu. Jego rodzina czekała na niego, twarze pełne troski, błagali go, by szukał pomocy. Jego żona, syn, wszyscy wiedzieli, co może uczynić jad grzechotnika. Jednak Jamie pozostał nieugięty. Twierdził, że to wola Pana, aby jad w jego krwi był niczym innym jak próbą ognia. Minuty zamieniały się w nie do zniesienia godziny. Jego skóra bledła, ciało drżało z szoku. Ręka, która kiedyś chwytała węże, które wyzywały śmierć, teraz wisiała bezwładnie, fioletowa i bezużyteczna. Jego oddech stawał się płytki, każde westchnienie słabsze od poprzedniego. Jego rodzina mogła tylko patrzeć. Modlili się za niego, łzy mieszały się z rozpaczliwymi słowami, podczas gdy jego ciało poddawało się jadowi. A potem cisza. Jamie Coots, pastor, który przez dziesięciolecia stawiał czoła śmierci, leżał nieruchomo na podłodze swojego domu. Plotka szybko rozeszła się wśród członków wspólnoty, że ich pastor odszedł. Ten sam mężczyzna, który trzymał nad głową grzechotniki i głosił, że tylko wiara może pokonać jad, zmarł właśnie na to, przed czym mówił, że Bóg go ochroni. Wspólnota była zdruzgotana. Niektórzy otwarcie płakali, wstrząśnięci tym, że człowiek, któremu ufali, odszedł tak nagle. Inni szeptali i próbowali pogodzić przerażenie z jego naukami. Dla nich jego śmierć nie była porażką wiary, była ofiarą. Próbą, która pokazywała, że wiara ma swoją cenę. Ale twarda rzeczywistość była niepodważalna. Członkowie pamiętali moment, gdy ugryzła go żmija, jak ręka Jamiego puchła na ich oczach. Pamiętali jego spokojne odrzucenie pomocy medycznej, jak wyszedł w noc, jakby był nietykalny. Teraz pusta ambona i brak jego głosu pozostawiały ciszę głośniejszą niż każde kazanie, które wygłosił. W tej ciszy pozostało pytanie, czy wiara Jamiego wyniosła go do chwały, czy też uczyniła go ślepym na śmiertelne niebezpieczeństwo, z którym zawsze igrał. Jamie Coots nie był pierwszym, który zginął w ten sposób. W wzgórzach Apalachów w Kentucky i Tennessee małe kościoły zielonoświątkowe od dawna praktykują chwytanie węży, wyciągając jadowite węże z drewnianych skrzyń jako żywe świadectwo dosłownej interpretacji pisma. Będą brać węże w ręce. Dla osób z zewnątrz wydawało się to szaleństwem. Dla wiernych było to próba widoczna, Wiara, życie i śmierć balansujące na dłoni. A gdy dochodziło do tragedii, co często się zdarzało, nigdy nie uważano tego za porażkę. To była wola Boża. Jednak śmierć Jamiego miała inny efekt. Nie był postacią z marginesu ukrywającą się w odległej chacie, był twarzą nowoczesnej wiary w chwytanie węży. Występował w telewizji ogólnokrajowej, udzielał wywiadów stacjom telewizyjnym i w swojej wierze twierdził, że żadne ukąszenie nie zachwieje jego wiarą. Teraz jego ciało opowiadało inną historię. Jego odmowa pomocy medycznej, załamanie się w domu, wszystko to stało się nagłówkami rozprzestrzeniającymi się po całym kraju. Dla krytyków był to dowód na to, że ślepa wiara zabija. Dla jego zwolenników było to męczeństwo. I tak Jamie Coots, nawet po śmierci, stał się tym, czym zawsze był – symbolem. Ale znaczenie tego symbolu zależało od tego, kto na niego patrzył. To zaczęło się jak wiele nocy wcześniej. Ławki były pełne, chór śpiewał, a powietrze w małym kościele w Middlesbrough wibrowało od ognia i oddania. Jamie Coots stał na ambonie, pot spływał mu po czole, a głos wznosił się w modlitwie, gdy do przodu przyniesiono drewnianą skrzynię. W środku wiła się grzechotnik i poruszał się. Jego ogon wibrował jak bęben niebezpieczeństwa. Jamie zręcznie podniósł ją w górę. Wspólnota wstrzymała oddech, a potem zaczęła krzyczeć językami. To była ich żywa próba, moment, w którym wiara wyzywała strach. Jednak gdy Jamie podniósł węża, ten zaatakował. Jego jadowite kły głęboko wbiły się w jego dłoń. Nastała cisza, po której rozległy się krzyki. Niektórzy wołali o pomoc. Inni nawoływali do spokoju. To była próba, ta sama próba, której domagał się Bóg. Tak myśleli. Jamie nie cofnął się. Zacisnął dłoń, krew trysnęła z ugryzień i oświadczył, że nie będzie szukał lekarstw. Kilka minut później Jamie Coots opuścił kościół z palącą trucizną w żyłach. Jego ręka była już spuchnięta, a ramię zesztywniało, gdy jad grzechotnika rozprzestrzeniał się w jego krwi niczym ogień. Mimo to odrzucał wszelką pomoc. Bóg zdecyduje, wyszeptał słabym, ale zdecydowanym głosem. W domu osunął się na krześle, otoczony przez rodzinę, która wiedziała, co się stanie, ale nie mogła nic zrobić, by temu zapobiec. Jego oddech stał się płytki, skóra wilgotna, a usta nabrały ciemnoniebieskiego koloru. Jad zaciskał mu serce niczym żelazna pięść. Jego żona błagała, by wezwał karetkę. On pokręcił głową. Minuty rozciągały się w wieczność. Jego ciało drgało, potem zastygało w dziwnym bezruchu. Jego syn szukał dłoni ojca.
Niegdyś silnej i autorytarnej podczas kazań, teraz zimnej i bez życia. Gdy przybyli ratownicy, było już za późno. Mężczyzna, który budował swoją wiarę na przetrwaniu ukąszeń węży, w końcu spotkał to, czego nie mógł pokonać. Grzechotnik wydał swój wyrok, a ostatnie kazanie Jamie'ego Cootsa nie zakończyło się triumfem, lecz ciszą. W Middlesbrough szybko rozeszła się wiadomość, że pastor Jamie Coots nie żyje. Jego wspólnota, mężczyźni, kobiety i dzieci, którzy widzieli, jak trzymał w powietrzu jadowite węże i głosił boską ochronę, zamarła w osłupieniu. Przez lata wierzyli, że jest nietykalny, wybrany, żywym dowodem na to, że wiara może pokonać śmierć. Teraz wydarzyło się coś niewyobrażalnego. Ich pastor leżał martwy z powodu tego samego rytuału, który twierdził, że został mu nakazany przez Boga. Niektórzy byli głęboko wstrząśnięci i zaczęli kwestionować wszystko. Inni jeszcze mocniej trzymali się jego przesłania, podkreślając, że jego śmierć nie jest porażką wiary, lecz tajemniczym aktem woli Bożej. Wnętrze małego kościoła nadal wypełniały skrzynie na węże, których drewniane pokrywy cicho stukotały przy poruszeniu. Te same węże, które ukształtowały ich kult, wydawały się teraz omenem, ostrzeżeniem przed niebezpieczeństwem towarzyszącym każdemu nabożeństwu. Matki trzymały swoje dzieci mocno w ramionach, ojcowie spuszczali głowy. Po raz pierwszy od dziesięcioleci ambona była pusta. Głos, który prowadził ich przez pełne pasji kazania i niebezpieczne rytuały, zamilkł na zawsze. I w tej ciszy unosiło się niepokojące pytanie w każdym sercu. Jeśli Jamie Coots mógł upaść, co to oznacza dla wszystkich pozostałych? O świcie historia była wszędzie obecna. Krajowe nagłówki krzyczały: kaznodzieja obchodzący się z wężami umiera po odmowie leczenia. Radiowozy stacji telewizyjnych przewróciły się w Middlesbrough z kamerami na żywo przed skromnym kościołem, który nagle stał się światowym centrum uwagi. Dla osób z zewnątrz wydawało się to szaleństwem. Człowiek, który wyzywa los, trzyma jadowite węże w imię Boga, aż do momentu, gdy nieuniknione następuje. Dziennikarze nazywali go nieostrożnym, tragedią, której można było uniknąć dawką antidotum. Komentatorzy kręcili głowami i przedstawiali śmierć Cootsa jako pouczającą historię o ślepym wierze. Jednak w jego społeczności reakcja była bardziej złożona. Niektórzy z jego wiernych nie widzieli jego śmierci jako dowodu szaleństwa, lecz jako najwyższy akt oddania. Dla nich pastor Coots umarł, żyjąc dokładnie według swoich przekonań i okazując tak absolutną wiarę, że kosztowało go to życie. Jego śmierć tylko wzmocniła ich wiarę. Debata rozprzestrzeniła się poza mury kościoła. Czy to była wiara, czy fanatyzm? Czy to była odwaga, czy arogancja? Z jednej strony jego śmierć była narodowym widowiskiem, z drugiej męczeństwem.
A pomiędzy tymi skrajnościami leżała niepokojąca prawda. Człowiek odszedł, zostawiając rodzinę bez męża i ojca oraz wspólnotę bez swojego pastora. Gdy wieść się rozeszła, ból uderzył w rodzinę Coots niczym burza. Jego żona i dzieci znały ryzyko od zawsze. Każdej niedzieli, każdego ranka, każdego momentu, gdy trzymał grzechotnika nad głową. Ale świadomość niebezpieczeństwa nigdy nie ułatwiała straty. Widzieli nagłówki gazet, które sprowadzały go do sensacji. Dla osób z zewnątrz Jamie Coots był kaznodzieją węży, który w końcu został ugryziony. Ale dla jego rodziny był mężem, ojcem, podporą. Za zamkniętymi drzwiami ich skromnego domu w Kentucky żałoba była surowa i prywatna. Dzieci zadawały pytania, na które nikt nie znał odpowiedzi. W kościele pusta ambona stała się raną. Jego wspólnota zebrała się w szoku. Niektórzy drżeli, inni byli zawzięci. Przez lata wierzyli, że Boża ochrona nigdy go nie opuści. Teraz, po stracie ich przywódcy, wiara zderzyła się z rzeczywistością. Czy porzucą praktykę, która ich definiowała, czy może jeszcze bardziej się postarają i będą kontynuować rytuał na jego cześć? Strata nie była tylko duchowa. Była też praktyczna. Jamie był twarzą, głosem, niezłomnym wiernym, który scalał tę niezwykłą wspólnotę. Bez niego Kościół wydawał się rozbity, niepewny, czy przetrwa bez człowieka, który go zbudował. Jego śmierć uciszyła nie tylko pastora. Zostawiła rozbitą rodzinę i wspólnotę patrzącą w pustkę, którą po sobie pozostawił. Śmierć Jamiego Cootsa wstrząsnęła nie tylko małą społecznością w Kentucky, ale wywołała falę w całej Ameryce. Nagłówki były bezlitosne. Pastor, który obchodził się z wężami, umiera tak jak żył. Dla świata zewnętrznego było to widowisko jarmarczne, dowód na to, że ten wiejski rytuał to nic innego jak bezsensowny przesąd. Jednak wśród zielonoświątkowych wspólnot, które obchodzą się z wężami, jego śmierć została zinterpretowana zupełnie inaczej. Jako człowiek, który aż do ostatniego tchu trwał mocno w swojej wierze. Wszędzie wybuchły debaty. Krytycy domagali się interwencji i wzywali do całkowitego zakazu nabożeństw z wężami. Ile jeszcze osób musi umrzeć, zanim to się skończy? Pytali ustawodawcy. Organizacje ochrony zwierząt wskazywały palcem na same jadowite węże, które są zamykane, zestresowane i używane jako broń w rytuałach, których nie wybrały. Społeczność medyczna była oburzona. Prosta dawka surowicy mogła go uratować. Dla nich nie była to wola Boża, lecz tragedia, której można było uniknąć. Jednak w jego wspólnocie i podobnych grupach śmierć Jamiego stała się czymś innym. Męczeństwem. Dla nich nie był głupcem, lecz dowodem oddania, pastorem, który nie robił kompromisów, nawet jeśli ceną było jego życie. Wiara i prawo stanęły naprzeciw siebie i patrzyły sobie prosto w oczy. Czy to była wolność religijna, czy rytuał śmierci ukryty za pismami? Ostatecznie śmierć Jamiego Cootsa była czymś więcej niż tylko pokazem, no była krwawym ostrzeżeniem. Człowiek, który z absolutną pewnością wierzył, że Bóg go ochroni, został ukąszony dokładnie przez węża, którego uważał za dowód swojej wiary. Jego ostatni czyn nie był potknięciem ani błędem. Była to świadoma decyzja odrzucić medycynę, odrzucić pomoc, całe swoje życie powierzyć pismom. Dla niektórych była to szaleństwo, dla innych tak intensywne oddanie, że kwestionowało samo rozsądzenie, ale nikt nie mógł zaprzeczyć twardej rzeczywistości. Wiara nie zatrzymuje trucizny, wiara nie krzepnie krwi, a kaznodzieja, który kiedyś trzymał grzechotnika jako symbol triumfu, ostatecznie stał się jego ofiarą. Wspólnota pamięta człowieka, który był niezachwiany w swojej wierze. Świat pamięta śmierć, która nigdy nie powinna była nastąpić. I w tym napięciu między oddaniem a zaprzeczeniem, między wiarą a przeznaczeniem leży prawdziwe dziedzictwo Jamiego, niepokojące przypomnienie, że nawet najsilniejsze przekonania mogą zakończyć się jednym jadowitym ukąszeniem. Śmierć Jamiego Cootsa wstrząsnęła Ameryką nie dlatego, że wąż zabił człowieka, lecz dlatego, że jego odmowa przyjęcia pomocy przypieczętowała jego los. Jego historia jest jednym z najbardziej niepokojących przykładów zderzenia wiary z naturą. Jeśli ta opowieść cię poruszyła, istnieją inne prawdziwe historie o życiu, które zostało wstrząśnięte w poruszający i niezapomniany sposób. Nie przegap tego, co nastąpi dalej. Zasubskrybuj teraz i włącz powiadomienia, aby nigdy nie przegapić kolejnego przerażającego rozdziału o przetrwaniu, tragedii i cienkiej granicy między wiarą a śmiercią.